Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Witamy serdecznie słuchaczy Radia Fiat na kolejnej audycji Domowego Kościoła Gałęzi Rodzinnej Ruchu Światło Życie. Dzisiejszą audycję będziemy wspólnie prowadzić i współtworzyć Jola Łukaszewicz.
Andrzej Łukaszewicz.
Grażyna Wojtysiak.
I Krzysztof Wojtysiak.
Cieszę się, witamy Was serdecznie. Zanim przejdziemy do dzisiejszego tematu, chcielibyśmy powiedzieć, że obecny rok formacyjny Domowego Kościoła jest pod hasłem Powołani do misji. I dzisiaj właściwie będziemy się poruszać w takim temacie. Tak sobie gdzieś tutaj zaplanowaliśmy, że będzie to powołanie do misji w rodzinie i w wychowaniu dzieci poprzez służbę. Taki temat o powołaniu, może takich kilka słów na wstępie, żebyśmy też rozwinęli temat w takiej naszej dyskusji czy świadectwie. Mianowicie, co to jest samo powołanie? To takie posiadanie określonego daru do wykonania danej czynności przez większą część naszego życia. Takie czynności wykonujemy bardziej z pobudek niesienia pomocy innym, takiej bezinteresowności i bycia gotowym do poświęcenia. I powiedzcie, chciałabym, żebyśmy się wzajemnie podzielili takim moim powołaniem właśnie w rodzinie. Czy odkryliśmy to powołanie zaraz na początku swojego, nie wiem, życia, w którym momencie, tak?
Czyli małżeństwo.
I czy domowy kościół pomógł nam w odkryciu tego powołania?
Mhm. No właśnie, przez większość swojego życia tam jest, tak? No to więc no na pewno małżeństwo, nie? Bo powołanie do małżeństwa <laughs> przez większość swojego życia, czyli właściwie do końca swojego życia. Poświęcanie siebie dla drugiej osoby, służenie drugiej osobie, dawanie z siebie to, co najlepsze. No ja tak to widzę mniej więcej.
Bo to też takie, musimy zobaczyć jakieś takie powołanie, ale poprzez takie oznaki. To tak warto właśnie, jakie mamy talenty, czasem jakie marzenia, dary, bo to według, ja przynajmniej, to co Andrzej powiedział wcześniej o tym powołaniu do życia w małżeństwie, to na pewno na początku nie było jakąś taką moją świadomością, że tak, biorę sobie męża i to tak, to jest takie moje powołanie. Nie umiałabym chyba nawet wtedy tego nazwać te ileś lat temu, tylko wiedziałam, że poznaliśmy się, zakochaliśmy się, no i fajnie, i to jest takie. Natomiast na pewno domowy kościół, formacja w domowym kościele uświadomiła mi właśnie, że to jest powołanie, że Pan Bóg powołał mnie do tej roli małżonki.
Znaczy myślę, że najważniejsze było to, że ten nasz związek został no jakby zawarty sakramentalnie, więc Pan Bóg, Duch Święty działał cały czas, nie?
Tak.
Jakby nas formował już od początku, ale może nie byliśmy tego tacy świadomi, tacy jacyś, że no coś, widzieliśmy, że coś się dzieje w naszym życiu, czegoś szukaliśmy i jakoś tak wszystko to się zadziało w ten sposób, że kiedyś zostaliśmy doprowadzeni do mojego kościoła, który nas zaczął formować i ta nasza świadomość powołania, pełnienia pewnych obowiązków w domowym kościele i w swoim domowym kościele, czyli w domu, w rodzinie, w małżeństwie, zaczęła być bardziej taka świadoma, nie? Że Bóg jest wśród nas, że Bóg nas prowadzi, że to jest najważniejsze, że jest pierwszy w naszym domu, a nie tak jak było wcześniej małżonka czy dzieci, różne te segregacje są, a najważniejsze to było to, że jest Pan Bóg na pierwszym miejscu i wtedy reszta, wtedy jest wszystko jakoś tak inaczej, lepiej.
No w naszym przypadku to też tak samo, to jest taki długotrwały proces, który cały czas się odbywa, dojrzewamy z wiekiem. W moim przypadku, zobaczymy, co Grażynka powie. <clears throat> Moje podejście właśnie też na początku było takie, no jest małżonka, jest takie normalne życie, wygodne, oczekiwania, tak, a żeby coś dać od siebie, to już tak trudniej, bo się trzeba zmobilizować, a od momentu takiego nawrócenia do Pana Boga od 2009 roku, to już taka bardziej praca osobista nad sobą, no i dostrzeganie, rozumienie tego wszystkiego, a w momencie przystąpienia do domowego kościoła w 2019 roku, kiedy się już formujemy, jest kontakt ze Słowem Bożym, no to wiemy, że Pan Bóg chciał, żebyśmy razem przez to życie szli, żeby to życie nasze wyglądało. Wiemy, że wymaga od nas dużo pracy, żebyśmy się szanowali nawzajem i spojrzeli na małżonka właśnie nie jako robota, który wykonuje, ma to wykonać, to wykonać, tylko to jest osoba, którą się kocha, którą się docenia za to, że jest taka czy inna. Także tak pokrótce z mojej strony, a Grażynka pewnie to tak dopełni.
To znaczy tak, z mojej strony ja jak gdyby chyba też z uwagi na wychowanie, powiedzmy, o tej takiej służbie w małżeństwie, to tak od samego początku myślałam, tak? To nie było tak, że <clears throat> jak gdyby o tej, to, że mamy sobie służyć, to wiedziałam o tym od początku, tak? Natomiast przystąpienie do tego, do domowego kościoła, czyli tak jak tutaj Krzysiu wcześniej wspomniał, w 2019 roku, troszeczkę zweryfikowało moje spojrzenie na tą służbę, tak? I bardziej uszeregowało sposób patrzenia też na moją rodzinę, tak? Bo ja w dużej mierze <clears throat> męża jak gdyby traktowałam na równi z dziećmi, tak? Natomiast no, tutaj było podejście troszkę takie inne, tak? Że mąż jest pierwszy, a dzieci to są tak w drugiej kolejności, trochę dalej, tak?
Trochę dalej. <laughs>
Więc no, u mnie właśnie ten domowy kościół zweryfikował to spojrzenie, tak? Na tą moją najbliższą rodzinę. Natomiast służba, no to tak od samego początku.
Tak, zgadza się. To, co powiedziałaś, Grażynka, rzeczywiście teraz też tak sobie uświadomiłam, że to postawienie, tak, że mąż, tak, pamiętam też ten etap, kiedy mąż był tak, no przyznam szczerze, na etapie, może nie na równi z moimi dziećmi, ale czasami nawet odczuwałam, jak sobie przypomnę, że nawet dzieci były pierwsze, a mąż, no, był tam troszkę dalej, tak?
Mhm.
I myślę, że w odkryciu tego wszystkiego i tego powołania właśnie do bycia żoną przede wszystkim dla mojego męża, to na pewno pomógł mi domowy kościół. Bycie, formowanie się, te wszystkie, czy to nasze zobowiązania, czy to no, rekolekcje, na które jeździmy i też tak jak dzisiaj możemy się tu z wami dzielić, tak samo tam słyszeliśmy i to wszystkie, dla mnie to było właśnie bardzo istotne, żeby kiedy ja to odkryłam, no i właśnie to powołanie. Ja to jeszcze chciałabym powiedzieć o tym powołaniu w rodzinie, właśnie jeśli chodzi o mojego męża, to tak, to jak mówię, to odkrywałam na etapie domowego kościoła, natomiast jeszcze rzecz, która też gdzieś została gdzieś wewnątrz mnie chyba tak troszeczkę rozszerzona, żebym więcej zobaczyła, to chyba moja też taka rodzina, ta, z której pochodzę, czyli rodzice moi, czy tam na przykład moi bracia i odkrycie tego, że też jestem powołana do tego, żeby im no, pomóc w różnych, czasami wiecie, to wystarczy modlitwa, prawda, że takiej pomocy oczekują, ale też taka pomoc bezinteresowna, tak? Taka gotowość niesienia tej pomocy. I tu mówimy o pomocy, a to jest właśnie dopiero takie odkrycie tego, że ta pomoc to jest jednocześnie takim powołaniem, tak?
No i później misją, nie? No, zostaliśmy powołani do współbycia małżeństwem, bycia rodzicami, ale też bycie w rodzinie tej naszej, tu najbliższej, ale też tej dalszej, a zwłaszcza w służeniu rodzicom w ich wieku, w ich chorobach. No wiem, że był taki czas, kiedy trzeba było pomóc moim teściom, czyli rodzicom Joli. I wiem, że Pan Bóg uzdolnia. Jezus dodaje siły takiej, że były momenty takie trudne, ciężkie i dużo, dużo wcześniej bym się bał podejmować pewnych jakichś zobowiązań, decyzji w stosunku do nich, a Był taki czas, że naprawdę wiele, wiele rzeczy mogłem robić. No, obsługiwać osobę leżącą, nie? Której człowiek gdzieś jakoś się zawsze wzdryguje, ale tym bardziej, że jakby nie zawsze było super, to jak przyszedł ten czas, kiedy trzeba było pomagać, robiłem to tak jakby, no z taką radością. Trudny to był czas, ale nie jakiś taki, że gdzieś mnie coś irytowało, złościło, wręcz miałem dużo cierpliwości. Znaczy wiem, że to, wiem na pewno, że to nie tak od samego siebie, nie tylko Pan Bóg uzdalnia. Jeśli już powołuje, to też uzdalnia. A ja uważam, że to było takie moje powołanie w tym momencie.
Uzdalnia powołanych.
Tak jest.
No, będąc właśnie w domowym kościele, <clears throat> właśnie spotkanie ze Słowem Bożym, które są naszymi zobowiązaniami, powoduje to, że właśnie zachęca nas do tego Pan Jezus, żeby patrzeć na ludzi tak jak On patrzył, swoimi oczami. Nie oczami zwykłego człowieka, tylko jak Bóg, właśnie bezinteresownie, bez jakichś korzyści, oczekiwania, pochwały czy tam wynagrodzenia. Także to jeśli chodzi o mnie, w moim przypadku to mi bardzo dużo dało, a przez to mogłem spojrzeć na moją Grażynkę zupełnie w inny sposób, zauważyć ją, że to jest wspaniała kobieta.
Witamy po krótkiej przerwie muzycznej. W dalszym ciągu będziemy rozmawiać na temat naszego powołania. Tym razem może już przejdziemy od tej rodziny, chociaż rodzina to wiadomo, że nasze dzieci, ale już tak w wychowaniu dzieci. To powołanie nasze.
W moim przypadku no, powołanie do wychowania dzieci, ono ewoluuje w całym okresie. Nasze starsze dziecko ma w tej chwili 22 lata, więc w tym długim takim czasie, no wiadomo, że różne są wymagania tych dzieciaków, tak? Ta służba przy małym dziecku no, wygląda inaczej niż przy takim dziecku, które ma powiedzmy teraz 22 lata, czy tam drugie 17. Teraz bardziej myślę, że potrzebują tego, żeby być takimi przyjaciółmi dla nich. Wcześniej to wiadomo, że te potrzeby były inne. Oprócz tego, że trzeba było być zawsze, to trzeba było też jeszcze no, spełniać jakieś inne ich oczekiwania, potrzeby, w sensie nawet takim logistycznym, tak? Czyli powiedzmy jakiś transport na zajęcia dodatkowe, czy odebranie ze szkoły, czy jakieś tam, czyli służba, tak, dokładnie, czyli służba, o, tak można to określić.
Czyli służba.
Natomiast dla mnie istotne jest to, żeby być, tak? My rodzice musimy być z tymi dziećmi. To jest taka podstawowa rzecz.
Bo myślę, że oni tego potrzebują, niezależnie od wieku.
Grażynko, tak, powiem to być, to powiem wam, że święta Katarzyna ze Sieny, właśnie ona powiedziała o powołaniu, że powołanie to jest w kategoriach bycia, a nie robienia. Właśnie to, co ty mówisz, że kiedy być, kiedy robić, to robić, ale też być, czyli być przy tych naszych dzieciach, że to nie tylko to coś, co robisz autentycznie, ale kim jesteś i taka tożsamość, tak? To jest taka twoja tożsamość. To bycie właśnie to, co powiedziałaś przy naszych dzieciach, że tak jak no nasze dzieci też. U nas jest tak troszeczkę, że właśnie te starsze dzieci już teraz na pewno tylko takiego, może nawet nie bycia, ale takiej obecności, że wiedzą, że my gdzieś tam jesteśmy, oni też gdzieś są bliżej czy dalej. Jakaś telefoniczna rozmowa i wiedzą, że mają tych rodziców, a my te swoje dzieci. Natomiast młodsza latorośl jeszcze tej naszej obecności potrzebuje nie tylko, żeby być, no ale też, żeby dawać.
No, ewoluuje cały czas to. Między nimi jest duża różnica, więc to, jak się wychowywało te starsze dzieci, a jak, no, świat też niesie dla nich inne świadectwa, więc musimy bardzo mocno czuwać nad tym, żeby właśnie być, żeby one wiedziały, że jesteśmy. No i wspierać, pomagać, no mądrze pomagać, bo tak jak też mówiłaś, są te wymagania coraz większe, żeby to jakby nie zepsuć, bo to tak to nie jest takie łatwe w tej chwili. Nie staramy się oczywiście, każdy ma inny potencjał.
Czyli takie powołanie do też wychowania, tak?
No tak.
Bo od tego, co Grażynka zaczęła, to właśnie powołanie.
Mhm.
Ale mnie jeszcze tylko przyszła taka myśl, ponieważ tu mamy powołanie do misji, a misja to takie właśnie posłanie kogoś do konkretnego zadania. I wiecie, mnie misja to się zawsze kojarzy z misjonarzem, który wyjeżdża do buszu. Ja sobie tak nawet...
Czyli nasze dzieci to busz, nie?
Tak, dokładnie, a ja jestem tym biednym <laughs> misjonarzem i odkrywam i po prostu ten atak ze wszystkich stron i czasami czuję się wśród tych swoich, czy czułam się właściwie wśród dzieci tak w wychowaniu, podejmowaniu różnych trudnych decyzji i tak się zastanawiałam właśnie, że no Pan Bóg powołał mnie do tego rodzicielstwa, wysłał mnie na tą misję, na wojnę niczym, ale powiem, że ale jeszcze mnie rzeczywiście umacnia w tym.
Na wojnę. To taki żart.
Wiem, że nie jestem w tym wszystkim sama.
Znaczy ja myślę, że jeszcze nie, też ważne jest to, że mówiąc o misji, no jesteśmy posłani do tego, żeby nasze dzieci wychować po chrześcijańsku, a więc ten fundament im dać, bo wiadomo, jak były młodsze, to one bardzo chętnie wiele rzeczy robiły z nami.
Ale jak są już starsze, to one już ten świat chcą zdobywać inaczej. No i tak to bycie, co mówiłaś, nie? To bycie właśnie pokazywanie, że no tak, że świat światem, a Pan Bóg Bogiem jest, żeby nigdy o nim nie zapominali, wiedzieli, że no niech szukają tej swojej wiary już sami, ale niech szukają, wiadomo, tej dobrej wiary. To ja tak.
No wiadomo, że też my jako rodzice to też jesteśmy dla nich autorytetami i ważne też, żeby oni mieli tego świadomość, że też popełnialiśmy błędy, oni to widzieli, <clears throat> ale też pokazujemy im, właśnie będąc bliżej Pana Boga, będąc w domowym kościele, formując się, że można swoje życie zmieniać na lepsze i mają też nieraz przykłady, że kiedyś między nami były takie relacje, takie, a teraz są lepsze, że jest spokojna rozmowa, nie ma jakichś takich awantur, kłótni, obrażania się cichych dni, tylko widzą, że rodzice mogą sobie spokojnie porozmawiać, wyjaśnić jakiś kłopot, problem i jakby to też im daje taką pewność, że jak w przyszłości będą chcieli zawsze do nas przyjść, to wiedzą, że mogą, że są zawsze mile widziani, z otwartymi rękoma ich przyjmiemy i zawsze będą mogli z nami porozmawiać na każdy temat.
Tak, ale dobrze, że właśnie mówisz, że nie zawsze to jest też tak, bo wiadomo, że jak w rodzinie, tak, że czasami jest jakaś tam sytuacja, ale jednak te nasze dzieciaki widzą, tak, że nasze życie na pewno zmieniło się od momentu bycia w domowym kościele i to jest właśnie takie odkrycie, tak, tych konkretnych zadań na tej misji, jak ja ciągle powtarzam, żeby im właśnie uświadamiać też i pokazywać, że nieważne, dzisiaj poszło ci źle, ale później zobacz, może być lepiej, tak? Ja też dzisiaj zrobiłam tak czy inaczej, ale może być lepiej, tak? Że możemy im pokazywać, tak? Przez własny przykład, własne zachowanie, przez, no wiadomo, że będą patrzeć, może nie, może teraz już w przypadku naszych starszych dzieci, no nie jesteśmy autorytetami, bo to tak w okresie takiego właśnie chyba dziecięctwa, ale też te dzieci, tak, a nie, nasz może, tak.
Ale już dla naszych wnuków, <laughs> a to już tak jest.
Na ten moment chciałabym jeszcze, żebyśmy się podzielili tym, jak to właśnie bycie dalej, trwanie w tym naszym domowym kościele też wpływa na to, co rozpoczęliśmy, na te wszystkie nasze Takie prowadzenia tych naszych dzieci, tak? Od momentu, kiedy zaczęliśmy je wychowywać, do tego momentu, kiedy no one są dzisiaj, tak? Na tym etapie swojego życia.
O.
No tak, no w końcu domowy Kościół zaczął nas i nas formuje, bo trudno powiedzieć, że jesteśmy uformowani, tylko cały czas się formujemy, tak? No ale poprzez te nasze rozmowy, tak?
Znaczy
Dialogi, modlitwę.
na pewno jest łatwiej nam mówić o Panu Bogu przy nich, do nich, mówić o naszych wartościach bardziej odważnie, mówić o tym, co jest istotne w naszym życiu, że tak tu właśnie wcześniej mówimy, że jak są nawet jakieś niepowodzenia, porażki, to już zostaliśmy zbawieni i mamy siłę do tego dzięki Panu Bogu, jak się modlimy, prosimy o potrzebne łaski Ducha Świętego, to wtedy On nas uzdalnia, prowadzi, dodaje nam siły do tego, żeby wyzwalać się z różnych jakichś uzależnień czy jakichś słabości.
Tak.
Także no, ja myślę, to...
No bo to też, tutaj też takie rozpoznanie tego naszego powołania, że to mamy takie talenty, nasze marzenia, nasze dary i też uświadamianie tym naszym dzieciakom, że zobaczcie, możemy tak iść, możemy tą drogą kroczyć, uzdalnia nas Pan Bóg do pewnych rzeczy. I taki, no i ten właśnie przykład, o którym tu już wcześniej żeśmy wspominali, tak?
Mhm. Ja tak jeszcze jedna myśl mi przyszła taka do głowy w tym momencie, że tak w sumie my <clears throat> dosyć późno, jeśli chodzi o wiek naszych dzieci, przystąpiliśmy do domowego kościoła i chyba trochę tak żałujemy, nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, ale zaraz się wypowiem do końca, że one właśnie nie miały okazji jako takie młodsze dzieci być wśród rówieśników takich swoich właśnie w gronie dzieci domowego kościoła, tak?
Mhm. Mhm.
I one nie zdążyły nawet takich relacji nawiązać, bo myśmy dosyć późno weszli, a wydaje mi się, że byłoby to z korzyścią dla nich.
Tak.
Tak patrzę teraz, że mogliby mieć właśnie osoby takie, które no byłyby dla nich jakimś tam przyjacielem takim na całe życie.
Mhm.
Ale ponieważ Pan Bóg nad nami czuwa, nad naszą rodziną, to nie byliśmy w domowym kościele, ale syn miał przyjemność być w chórze jasnogórskim Pueri Claromontani przez kilkanaście lat, gdzie też miał kontakt właśnie z mszą, z Panem Bogiem, z rówieśnikami, z rodzinami, które właśnie też mają podstawowe wartości, gdzie rodzina jest najważniejsza, gdzie jest Pan Bóg, gdzie jest modlitwa. Także to też spowodowało, że no w tej chwili będąc dorosłą osobą, ma te fundamenty, widzimy to, że Pan Bóg dla niego jest ważny.
Na uczelni też angażuje się w różnych charytatywnych akcjach i to jest piękne po prostu, nie? Także widzimy. A Urszulka, no to jest szkoła średnia, no to tak jak powiedziała Jola wcześniej, no trzeba bardziej nad nią pracować, żeby ten diamencik pokazać światu, tak? <laughs> Ale jesteśmy cierpliwi, nie robimy nic na siłę. W tej chwili nam wystarczy to, że widzi, że klękamy wieczorem do modlitwy, że przy obiedzie siadamy, żegnamy się przed posiłkiem, po posiłku, dziękujemy Panu Bogu za to, za tamto i to, co się w naszym życiu dzieje, no to też ma świadomość, że to jest dzięki Panu Bogu.
I po raz kolejny witamy wszystkich w naszym gronie, mówiącym o powołaniu, o służbie, o misji w rodzinie i wychowaniu dzieci. Myślę, że już teraz czas na takie nasze podsumowanie tych tematów. Myślę, że nasze powołanie trudno nam samym oceniać. Ta misja w moim przypadku też jest trudna do ocenienia, ale już dzisiaj wiem i zdaję sobie bardzo konkretnie, bardzo dobrze sprawę z tego, co to jest powołanie dla mojej rodziny, z mojej strony, no i jaką mam trudną misję do
Wypełnienia.
pełnienia, tak.
Tak, i że trwa ona nadal i będzie tak do samego końca.
Trwać będzie.
Żeby mieć <laughs> tak, żebyśmy mieli tą świadomość, że jesteśmy dla siebie, wspólnie nawzajem siebie prowadzimy do Boga.
Dopóki Pan Bóg nie odbierze mi siły i rozumu.
Nie jesteśmy przeszkodą, tylko raczej pomocą. I tak samo dla naszych dzieci. No i ciągle odkrywamy to, że ciągle jest coś do zrobienia i to, co już niby było zrobione, to można zrobić jeszcze raz, ale lepiej. Pokazać lepiej, doskonalej, żeby inni patrząc na nas chcieli iść tą drogą.
Ja znowu myślę, że generalnie jak gdyby nam w tej naszej misji potrzeba też takiej wytrwałości i siły. No ale wiemy, że nie jesteśmy sami, tak? Zawsze mamy pomoc, wiadomo gdzie, więc myślę, że damy radę.
Siedzi tutaj obok.
<laughs> Też?
Tak, tak.
Także myślę, że damy radę.
Dlatego właśnie wstępowaliśmy do Domowego Kościoła, że mogliśmy razem zacząć tą pracę przybliżania się do Pana Boga, nie każdy z osobna, bo próbowaliśmy wcześniej i to wychodziło tak, nie inaczej. I łatwiej we dwójkę właśnie to, co Grażynka przed chwilą powiedziała, jak ktoś ma gorsze momenty, to ta druga strona wspiera, mobilizuje i tak na odwrót i to jest piękne, że wie się, że ma się tą drugą połówkę, która w razie czego pomoże.
Teraz sumując to właściwie mówimy cały czas o tej naszej posłudze, też mówimy o tym naszym powołaniu misji poprzez domowy Kościół i jeszcze teraz chcielibyśmy wspólnie razem podziękować słudze Bożemu księdzu Franciszkowi Blachnickiemu za to, że no właśnie dzięki niemu jesteśmy tu, tak? On stworzył ruch Światło Życie, a jeszcze dodatkowo gałąź rodzinną domowego Kościoła. I na koniec jeszcze, zanim pomodlimy się za wstawiennictwem Sługi Bożego, to jeszcze jest takie piękne dzieło w naszej archidiecezji, na których bardzo serdecznie zapraszamy wszystkie osoby powyżej 18 roku życia, które pragną odnowienia takiej swojej wiary i relacji z Panem Bogiem, to zapraszamy na seminarium Odnowy Wiary, który rozpocznie się 7 listopada tego roku. Będzie ono trwało 3 godziny, od godziny 18 do 21 przez kolejnych 9 czwartków. To spotkanie odbędzie się w Domu Ruchu Światło Życie na ulicy Dobrzyńskiej 112/114 w Częstochowie. Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie. Sami przeżyliśmy to seminarium Odnowy Wiary.
Warto.
Warto. Naprawdę i to nie tylko członków Domowego Kościoła, ale wszystkie osoby, tak jak zaznaczyliśmy, które ukończyły 18 rok życia. Za to spotkanie, za to bycie tu wspólnie razem, Bóg zapłać.
I na dalszy etap naszego życia.
Sługo Boży księże Franciszku Blachnicki, wstawiaj się za nami.
Stawiaj się za nami. Dziękujemy.